Podczas ostatniego posiedzenia sesji radni Rady Gminy Sitkówka-Nowiny jednogłośnie przyjęli budżet gminy na 2015 rok. Warto zaznaczyć, że tegoroczny budżet opiewa na kwotę ponad 48 milionów złotych. Gościem posiedzenia najważniejszej sesji w roku, sesji budżetowej, był wicestarosta powiatu kieleckiego Zenon Janus oraz radna powiatu kieleckiego Bogumiła Kowalczyk. Najważniejszym punktem obrad ostatniego posiedzenia sesji Rady Gminy było uchwalenie budżetu gminy Sitkówka-Nowiny na 2015 rok. Projekt budżetu przedstawiła skarbnik gminy Joanna Młynarczyk-Kusińska, a opiniowali jego wartość przewodniczący poszczególnych komisji statutowych Rady. Pozytywna była także opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej. Przygotowanie budżetu gminy, czyli zestawienie dochodów i wydatków finansowych samorządu gminnego, to najważniejsza część pracy radnych i służb finansowych Urzędu Gminy oraz wójta. Zanim projekt trafia pod głosowanie na sesji budżetowej, jest skrupulatnie rozpatrywany i dyskutowany na posiedzeniach stałych komisji statutowych. Zatwierdzenie go przez nowińskich rajców podczas najważniejszej w roku sesji budżetowej było już tylko formalnością. Warto podkreślić, że tegoroczny projekt budżetu gminy zaplanowany został po stronie dochodów w kwocie ponad 48 milionów złotych, a po stronie wydatków w kwocie ponad 45 milionów złotych. Panie wójcie, jaki jest ten budżet na 2015 rok? Jak pan go ocenia?
No myślę, że to jest taki budżet, który w tym roku pozwoli nam tak naprawdę przygotować się na to, co nas czeka w najbliższej przyszłości, kiedy będziemy starać się jako gmina o pozyskiwanie funduszy zewnętrznych na różnego rodzaju inwestycje. W tej chwili po prostu będziemy wykonywać takie działania, takie inwestycje, które w zasadzie nie będziemy ich w stanie zrealizować z udziałem na przykład funduszy z Regionalnego Programu Operacyjnego. Takie inwestycje, które są już niezbędne i muszą być wykonane w tym roku. No i działania takie, które ulepszą sytuację finansową gminy, w pewien sposób zreformują jej wydatki, tak żeby gmina była dobrze przygotowana na przyszły rok.
Będzie gmina pozyskiwać środki unijne w kolejnych finansowaniach?
Tak, już w tej chwili zmierzamy do rozstrzygnięcia konkursu naboru na stanowisko urzędnicze. Będzie to urzędnik, który będzie pozyskiwał, czy też właściwie pisał wnioski, rozliczał je, będzie pomagał gminie w pozyskiwaniu tych funduszy zewnętrznych.
Dobra. Jakie są najważniejsze zadania przewidziane w budżecie na 2015 rok?
W budżecie gminy na 2015 rok, który został przyjęty jednogłośnie, zostały zabezpieczone środki na realizację zadań ustawowych gminy, takich jak ochrona zdrowia, oświata, pomoc społeczna, jak również realizacja zadań inwestycyjnych. Ten budżet tutaj uległ zmianie. Zostały wprowadzone duże oszczędności na kwotę około 1 600 000. Są to oszczędności prowadzone Ze strony tutaj oszczędności w administracji Urzędu Gminy, jak również jednostek organizacyjnych i te środki w większości zostały przeznaczone na zadania inwestycyjne. Na zadania inwestycyjne została przeznaczona kwota ponad 6 milionów złotych, co stanowi około 13% budżetu. Myślę, że w trakcie roku będą również inne realizowane wnioski składane przez radnych, jak również i mieszkańców i wydaje mi się, że ta tendencja będzie wzrostowa.
Nie od dzisiaj wiadomo, że sesje budżetowe, na których radni podejmują uchwały w sprawie ustalenia budżetu na kolejne lata, zawsze i wszędzie budziły wśród władz samorządowych, radnych, sołtysów i mieszkańców najwięcej emocji i dyskusji. Inaczej jednak było podczas posiedzenia Rady Gminy Sitkówka-Nowiny. Radni zgodnie podjęli uchwałę dotyczącą budżetu na 2015 rok. Za tę jednomyślność podziękowania skierował obecny podczas posiedzenia sesji wicestarosta powiatu kieleckiego Zenon Janus, który przyjęty budżet ocenił bardzo dobrze.
Pozytywnie oceniam i myślę, że najważniejsze jest to, że jest jedność w Radzie i wszyscy pozytywnie go oceniają, co było widać w głosowaniu. Natomiast to, co w swoim wystąpieniu podkreślałem, zawsze budżet w styczniu to jest tak zwane prowizorium budżetowe, czego jako doświadczony samorządowiec sobie i wszystkim samorządowcom życzę, bo zatrzymanie się tylko przy tym budżecie, który mamy dziś, który został uchwalony, no to niewiele by to wnosiło dla rozwoju gminy. Budżet musi być w pewnym sensie agresywny. Nie bójmy się wydatków, ale te wydatki mają być poparte przychodami i się w dalszym ciągu równoważyć. To, że gmina ma wynik budżetu ma być dodatni, ponad 3 miliony złotych, ma pójść na spłatę kredytów, dobrze, bo przyjdzie październik, gdzie trzeba tworzyć prowizorium nowego budżetu, a tam trzeba pokazać pieniądze, które będą i koniecznie muszą być przeznaczone na inwestycje na okres programowania 2014-2020. Jest to ostatni okres, ostatnie pieniądze, które możemy pozyskać z Unii Europejskiej i to, co powiedziałem, albo dziś, albo nigdy.
O realizacji przyjętego na 2015 rok budżetu będziemy informować na bieżąco.